Siemano, z tej strony Pokémon, a to jest już trzeci odcinek z Deluxe Ski Jump cztery Wisła H S sto trzydzieści cztery, tym razem konkurs drużynowy. Mamy dwanaście drużyn, pierwsza to Austria, drudzy Niemcy, trzeci Czesi, Włosi, Szwajcarzy, Norwedzy, Słoweńcy, Japońcy, Finowie, Pols, Pol, polscy zawodnicy, Rosjanowie i U S A. Taka będzie właśnie kolejność. Rekordzista skoczni to Noriaki Kasai, sto trzydzieści pięć metrów. Zaczynamy. Mhm. Luka Egloff. sto metrów. Polacy liderami po pierwszej grupie. Pięknie Maciek Kot zaczął. Ale mamy na tyłku Norwegów. Dobrze, jakby miało nie być tak, że Piotr Żyła nie ucieknie tym drużynom. Wellinger sto dwanaście i pół. Tochimoto powyżej stu zaledwie, ale Piotr Żyła sto dwadzieścia siedem. No i uciekł jeszcze w wysokich notach za styl. Zresztą sami sobie popatrzcie, no piękny lot. I lądowanie. Trzy dwudziestki. Dobrze. Norwedzy nas depczą po piętach. Tego się nie spodziewam, żeby mieli cokolwiek odpuścić, ale patrzcie, jak Fannemel miał wiatr pod narty. jeden i dwie dziesiąte metra. No, nie wykorzystał tych warunków do końca. Za płaski lot był. sto dwadzieścia osiem i pół. Widać było, jak szarpało go. Tutaj właśnie te szarpania były. Wykolej, ale Polskę troszkę wykorzystał. No. No i trzy z hakiem. Dobrze. Jak pech to pech. Austriacy i Norwedzy przez Kamila Stocha nas dogonili. Kamil Stoch sto szesnaście. No i teraz trzeba odrabiać w tej drugiej serii, ale Hajdek najładniejszy lot. Jak do tej pory dzisiaj. Dobra. Około dziewięciu punktów do Austrii i dwudziestu do Norwegów. Dobra. Tochimoto za daleko nie było. Dobra informacja to jest taka, już pewnie mówiłem, że Polacy prowadzą, a Szwajcarowie nie. Rosjanie weszli do rundy finałowej.
No i tak świetnie to nikt nie lata jak Juri Tepesz. sto trzydzieści trzy metry. Najlepszy skok. Najlepsza gwiazda w Wiśle. Słoweńców. Pytanie, dlaczego tak słabo było w konkursie indywidualnym? Może w lądowaniu troszkę było nie tak coś, ale pięknie. Polska ma już pięćdziesiąt coś punktów przewagi nad Niemcami. Dobrze. Kamil, zapominamy to, co było jedenaście i pół metra dalej. Tak samo skakali sto siedem w pierwszej serii, a potem sto trzydzieści jeden i pół. Kamil przypieczętował piękne zwycięstwo dla Polski. Mhm. Wygramy z prawie dwudziestopunktową przewagą. W drugiej byli Norwedzy, trzeci Niemcy. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, no i cześć.